No i jeszcze raz. Cześć, jestem Paulina. W Credin Polska pracuję jako specjalista do spraw wsparcia sprzedaży. Pracę w firmie Credin najbardziej cenię za to, że jest to miejsce, w którym po prostu czuję się dobrze. Wiem, że zawsze mogę liczyć na wsparcie moich przełożonych, współpracowników i w każdej sytuacji, nawet tej stresującej, wiem, że wspólnie rozwiążemy każdy problem. To, że tworzymy silny i kompetentny zespół, sprawia, że nie tylko my czujemy się komfortowo, ale przede wszystkim nasi klienci. Wiedzą, że zawsze mogą nam zaufać, bo dążymy do rozwiązań, które są dla nich satysfakcjonujące, a nawet przekraczają ich oczekiwania. Na początku zajmowałam się obsługą sieci, hipermarketów. Tutaj bardzo duże rozdrobnienie, jeżeli chodzi o ilość klientów. Specyfika pracy znacznie odbiegająca od tej, z jaką miałam do czynienia później, ale bardzo dobrze wspominam ten czas. Kolejno zajmowałam się obsługą klientów z regionu Warszawa. Tutaj klienci znacznie więksi, hurtownie, klienci bezpośredni. W kolejnych latach obsługiwałam klientów przemysłowych. Bardzo duża ilość projektów, bardzo duża dynamika pracy. Obecnie zajmuję się obsługą klientów eksportowych. Na początku było to dla mnie dość spore wyzwanie, ponieważ komunikacja jest tutaj wyłącznie w języku angielskim. Wymagania i procedury biznesowe odbiegają nieco od tych, jakie znałam, obsługując rynek polski. Musiałam nieco poszerzyć swoją wiedzę w tym zakresie, ale myślę, że sprostałam temu wyzwaniu. Śmiało mogę powiedzieć, że te doświadczenia, różnorodny zakres obowiązków wpłynęły na mój rozwój zawodowy, poszerzenie kompetencji i nabycie nowych umiejętności.